Inżynier automatyzacji testów, Test Automation Engineer, wersja jeden zero, pytanie dwudzieste siódme. Pytanie za trzy punkty, czyli pytanie ze scenariuszem. Zanim przeczytamy scenariusz, zobaczmy, jakie jest konkretne pytanie, czyli tu ostatnie zdanie z tego akapitu. Jaki typ logowania danych potrzebujesz do przeprowadzenia analizy i uzyskania informacji pozwalających zidentyfikować przyczynę problemu? Czyli wiemy, że mamy jakiś problem i wiemy, że potrzebujemy coś logować. No to zobaczmy, jaki problem jest. Pracujesz od jakiegoś czasu z zestawem testów automatycznych, który zapewnia dobre pokrycie testowe. Ok. Zestaw zawiera pięćset skryptów, które były dotąd wykonywane bez żadnych problemów. Ostatnio część testów wykonywanych pod koniec przebiegu zaczęła kończyć się niepowodzeniem, czyli coś zaczyna się wywalać. Może testy flakują, zobaczmy. Wstępna analiza wykazała, że problem z niezaliczonymi testami wynika z awarii systemu podlegającego testowaniu, która nie jest wykrywana przez jeden lub kilka testów wykonywanych na wcześniejszym etapie przebiegu. Czyli jakieś testy przechodzą, a powinny sfailować i wtedy powinien się test run zatrzymać, ale niestety się nie zatrzymuje. Dochodzimy do kolejnych testów i system prawdopodobnie jest w jakimś dziwnym stanie albo nie da się jakichś danych wpisać i dopiero testy na końcu failują. Potrzebujesz dodatkowych informacji, jasne, aby precyzyjnie wskazać test lub testy generujące rezultaty fałszywie negatywne. Tu się na chwilę zatrzymam, co to są rezultaty fałszywie negatywne i fałszywie pozytywne, bo to często jest mylone. To jest tak jak z chorobami, na przykład z, z testami na choroby, bo testy, pojęcie false negative, fałszywie negatywne i false positive, one są wzięte z badań, z badań medycznych. I tak jak wyobraźcie sobie test na przykład na COVID albo test ciążowy, no to wynik pozytywny w teście na chorobę oznacza, że człowiek, który robił ten test, jest chory. Wynik negatywny oznacza, że człowiek jest, nie jest chory. Tak, na przykład wirus czy COVID dziewiętnaście, tak, pozytywny znaczy, że jest chory, negatywny znaczy, że nie jest chory. Jeżeli dodamy do tego przedrostek fałszywy, to znaczy, że test wykazał fałszywy wynik, czyli wynik fałszywie pozytywny to jest test, który wskazał, że człowiek jest chory, a tak naprawdę człowiek nie jest chory. A wynik fałszywie negatywny to jest wynik, który mówi, że człowiek nie jest chory, a tak naprawdę człowiek jest chory. Jak to przełożyć na testowanie?
Błędy są chorobą software'u, czyli wyniki fałszywie pozytywne to są testy, które pokazały błędy, których nie ma. A wyniki fałszywie negatywne to są testy, które pokazały, że nie ma błędu, czyli zostały zaliczone, przeszły, a tak naprawdę ten błąd tam jest. Więc po tym dłuższym, w dłuższym wytłumaczeniu, jeżeli chcecie to zapamiętać, no to wystarczy powiedzieć, że false positive, tak, czyli błąd, czy to wynik fałszywie pozytywny, jak to się mówi po polsku, to to jest niesłusznie zgłoszony błąd. To są false positive. A false negative to jest test, który przepuścił błąd, tak? Czyli test zaliczony, który nie znalazł błędu. I tutaj w pytaniu mamy, e, <clears throat> mamy, mamy wymienione testy generujące rezultaty fałszywie negatywne, czyli testy, które przepuszczają błędy. No, testy nie powinny przepuszczać błędów, wobec tego coś tam w nich jest nie tak. Pytanie jest, jaki typ logowania danych potrzebujesz do przeprowadzenia analizy i uzyskania informacji pozwalających zidentyfikować przyczynę problemu. Czyli chcemy coś do test logu dodać, które pozwoli nam dowiedzieć się, czy dany test powinien był przejść, czy nie powinien być zaliczony. Mamy tutaj pięć opcji i z tych pięciu opcji musimy wybrać trzy, żeby konkretnie potem wybrać odpowiedź A, B, C, D. No to przyjrzyjmy się tym odpowiedziom numerowanym cyframi. jeden. Status wykonania każdego przypadku testowego zaliczony, niezaliczony. Czy potrzebujemy? No raczej potrzebujemy, dlatego że jak nie będziemy wiedzieli, czy zaliczony, czy niezaliczony, no to nie będziemy mogli zdiagnozować, czy to jest ten test, o który nam chodzi, czy nie. Bo test, który został niezaliczony, no to będzie test, który i tak będzie podlegał analizie, a my potrzebujemy znaleźć testy, które są fałszywie negatywne, czyli które zostały zaliczone, wobec tego ten wynik powinniśmy znać. Dobrze, i teraz dwa. Informacje o parametrach czasowych każdego kroku w każdym przypadku testowym. Czy nas interesują parametry czasowe? Generalnie nas interesują, ale do tego problemu nas niespecjalnie interesują, bo czy test się wykonuje wolno, czy, nie, czy szybko, to nas niekoniecznie teraz obchodzi, będzie nas obchodziło, jakbyśmy optymalizowali testy, a w tym momencie interesuje nas sam wynik. Wobec tego parametry czasowe nie, nie obchodzą nas tutaj. No i teraz widzimy, że odpowiedź jeden jest najprawdopodobniej prawdziwa, odpowiedź dwa nie jest prawdziwa. Jeżeli złożymy z tego A, B, C, D, no to jedynka na true daje nam odpowiedź A albo D, dwójka na false daje nam odpowiedź D, więc najprawdopodobniej będzie odpowiedź D jako, jako odpowiedź na całe pytanie, aczkolwiek tutaj ja wyjaśniam, jak takie pytanie się wykonuje, wobec tego przejdziemy do końca trzy, cztery, pięć, żeby jeszcze potwierdzić, czy rzeczywiście odpowiedź D jest odpowiedzią prawdziwą. No to kontynuujmy.
C, nie C, tylko trzy. Informacje dynamiczne na temat systemu podlegającego testowaniu. Informacje dynamiczne na temat system under test to są informacje, ile on procesora zjada, jak obciąża bazę danych i tak dalej. To są te informacje takie użytkowe podczas wykonywania czy używania systemu. Czy nam to coś robi? Nie do końca one nam są potrzebne, dlatego że, czy w ogóle nam są niepotrzebne, tak na dobrą sprawę, dlatego że nas interesują wyniki testów, czyli funkcje, a nie to, czy system zjadł dużo procesora, czy zjadł dużo pamięci w tym momencie. To może nas interesować też oczywiście, ale w tym przypadku nas nie będzie interesować, czy odpowiedź trzy, punkt trzeci nas nie interesuje, nie dodajemy tego do logowania. Czwarty punkt. Wszystkie akcje wykonane w ramach każdego przypadku testowego umożliwiające ponowne odtworzenie każdego testów. To będzie nas interesować, tak? Dlatego że jeżeli chcemy prześledzić, co się wewnątrz działo, a mamy podejrzenie, że któryś z kroków testów powinien wywalić test, powinna jakaś asercja odpalić, a nie odpala, wobec tego musimy mieć informację na temat każdego z kroków testów, jeżeli chcemy to przeanalizować. Wobec tego czwórka faktycznie nam się tu przyda. I piątka jest pokrewna, informacje o niepowodzeniu każdego kroku w przypadku testowym, w którym występuje błąd. Także rzeczywiście jeden, cztery i pięć to są informacje, które powinniśmy mieć wpisane w logach z testów po to, żeby móc zdiagnozować ten problem, który jest opisany w scenariuszu. Jeszcze na koniec tylko krótkie przypomnienie, czym się różnią logi testowe od raportów testowych. Logi testowe, czy logi z testów, test log, jak to się mówi po angielsku, to są informacje, które pokazują, co się działo w środku testów, jak test wykonywaliśmy, i log testów kończy się w momencie wykonania testu, pass, fail. I to jest ostatnia informacja, którą zapisujemy w logu, dla danego testu oczywiście. I ta informacja szczegółowa, ona jest potrzebna raczej ludziom technicznym. Raporty z testów to są raporty, to są informacje, dokumenty, które zaczynają się od momentu skończenia testów, czyli najdrobniejszą informacją, która jest w raporcie testów, to jest pass fail dla każdego testu, a potem idziemy w górę, czyli dla test suite'ów, czy folderów z testami, dla test runów, potem jeszcze jakieś opisy, no to to, co potrzebujecie wpisać w raporcie z testów, to tam już wpisujecie, ale powyżej przypadku testowego. Czyli jeszcze raz dla przypomnienia, poprawną odpowiedzią dla tego pytania jest odpowiedź D, czyli w logach powinniśmy mieć punkty jeden, status wykonania każdego przypadku testowego, cztery, czyli wszystkie akcje, jakie zostały wykonane w ramach przypadku testowego i pięć, informacje o powodzeniu, niepowodzeniu każdego kroku.